Marek Łakowski, dzień dobry Państwu. Dzisiaj gościem w sieci jest pan Adrian Staroniek, naczelnik Wydziału Polityki Społecznej Urzędu Miasta w Częstochowie. Dzień dobry Panu.
Dzień dobry, witam Państwa.
Należy wspomnieć jeszcze wolontariusz organizacji pozarządowych.
Tak, jak najbardziej tak, swojego czasu.
Kiedyś więcej, dzisiaj jedna organizacja.
Tak, dziś jedna, której od zawsze jestem wierny i wdzięczny za to, że e, nauczyła mnie obowiązkowości, samodyscypliny i, i, i wciąż identyfikuję się bardzo mocno z Związkiem Harcerstwa Polskiego.
Łatwiej być wolontariuszem czy naczelnikiem?
E, oczywiście, że wolontariuszem bez dwóch zdań, e, tak naprawdę e, zupełnie inny zakres obowiązków, e, więcej radości, mniej procedur.
I więcej radości chyba.
E, I, i, i myślę, że, że taka praca z ludźmi, praca mhm. u podstaw jest dużo fajniejszym rozwiązaniem niż rzeczywiście ta urzędnicza, papierowa praca.
Dzisiaj, szanowni Państwo, zaprosiłem pana naczelnika, żeby porozmawiać o organizacjach pozarządowych, które no, mają się chyba coraz lepiej, chociaż patrzę na ten budżet i chyba w tym roku te organizacje mniej dostaną pieniędzy.
Rzeczywiście organizacje pozarządowe mają się coraz lepiej. Prawda jest taka, że ta systematyczna praca tutaj samorządu z organizacjami pozarządowymi, ta współpraca, to budowanie takich pozytywnych, dobrych relacji pozwoliło na to, że nasze organizacje, szczególnie tutaj w obszarze polityki społecznej, bardzo się mocno sprofesjonalizowały, umieją pozyskiwać środki zewnętrzne, bo jest wiele różnych źródeł. Więc rzeczywiście nie patrzą tylko na budżet miasta Częstochowy i te środki z gminy Miasto Częstochowa, ale umieją bardzo dużo pozyskać z zewnątrz pieniędzy.
A jakie są źródła w ogóle pozyskiwania? Skąd są te pieniądze?
Jest bardzo duży wachlarz. Jeżeli tylko organizacja chce pozyskać środki, to potrafi, bo jest między innymi są programy ogólnorządowe, ministerialne, jest Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób z Niepełnosprawnościami, środki E F S, które naprawdę w Częstochowie są świetnie przekazywane. Ale należy też wspomnieć o tej szerokiej współpracy chociażby poszczególnych stowarzyszeń i nie mówię tylko już o pieniądzu, ale o pozyskiwaniu choćby żywności z marketów z kończącą się datą, bo to wszystko przecież trafia do naszych częstochowian, do mieszkańców potrzebujących.
Panie naczelniku, czy jest jakaś w Częstochowie organizacja, która działa, funkcjonuje i nie otrzymuje żadnej dotacji? Są takie organizacje, które bez pieniędzy dają radę.
Na pewno są takie organizacje. Należy pamiętać, że Częstochowa to ponad tysiąc osiem organizacji pozarządowych, O tysiąc osiem, tak, stowarzyszeń, organizacji.
tysiąc osiem. A gdzieś mi tam tkwiła liczba czterysta kilka lat temu.
Oj, to kilka lat temu, tak, rzeczywiście jesteśmy silnym miastem, jeżeli chodzi o rozwój tych organizacji pozarządowych, tego takiego demokratycznego podejścia i chęci angażowania się mieszkańców.
Aż to tak urosło? To jest chęć pomo- pomocy innym, czy łatwość no, w pozyskiwanie tych pieniędzy i łatwiej robić różne pro- programy.
Część jest, część jest na pewno chęci pomocy, część jest tak naprawdę chęci zbierania się w obszarze danych zainteresowań, bo należy też pamiętać, że są stowarzyszenia, które nie występują o dotacje, tylko na przykład potrzebują wsparcia lokalowego, tak żeby na przykład się spotkać, móc odbyć spotkanie raz w kwartale i, i, i są to na przykład miłośnicy poszczególnych, nie wiem, czy zwierzaków, czy roślin i, i ekolodzy. Oni jakby tutaj, no, oprócz jakby swojej idei, mhm. która, która przyświeca ich hobby, też potrzebują mieć możliwość wymiany doświadczeń, spotkania się, porozmawiania z sobą. Więc rzeczywiście i takie też organizacje w tych, tym tysiącu ośmiuset ośmiu, przepraszam, jest.
Zastanawiam się, czy organizacje pozarządowe powstają wskutek jakiegoś nieszczęścia. I tak sobie myślę, komuś zachorowała córka, syn, tak? Tak jak pani aktorka Błaszczyk. Ktoś inny no, ma ogromną miłość do, do psów, jakieś wypadki, jakieś znęcania się i w ten sposób powstaje organizacja, że trzeba coś w tym kierunku zrobić, bo nie idzie to tak, jak trzeba.
Na pewno tak, na pewno też tutaj jakby taki impuls ze strony mhm. właśnie czy to rodziców, którzy zostali pokrzywdzeni w różnego rodzaju wypadkach losowych i mają dziś dzieciaki z, czy, czy młodzież, młodzież z niepełnosprawnościami. A też rodzice, którzy no niestety od początku wiedzieli, że dziecko będzie z oso- niepełnosprawną osobą, bo takich stowarzyszeń też mamy kilka w Częstochowie, które realizują. Ale myśl, tak, chociażby z autyzmem.
Z autyzmem, prawda? Bardzo się rozrosła ta organizacja.
Druga, drugie stowarzyszenie to Fundacja Twój Rozwój, gdzie mhm. też są dzieci z niepełnosprawnościami, założone stowarzyszenie przez rodziców dla swoich dzieci właśnie po to, żeby nie były tylko w domach. Więc rzeczywiście jest tych, tych stowarzyszeń, które, które w jakikolwiek sposób realizują różne zadania. Ale tak jak pan redaktor wspomniał, są też stowarzyszenia, które wyszukały niszę w przestrzeni pomiędzy, nie wiem, jednostkami samorządu, budżetem, wspierając mieszkańców, tak jak chociażby centra, tworząc centra integracji społecznej i, i tu oddziaływując na reintegrację zawodową i społeczną osób, które długotrwale są bezrobotne, ale też i wiele innych rzeczy, chociażby wspierając osoby z niepełnosprawnościami przez Z A S, przez W T Z, przez inne formy, więc rzeczywiście um, ja myślę, że wachlarz i, i, i możliwości są ogromne tutaj, jeżeli chodzi o uczestniczenie w życiu takich osób, ale też i, i przestrzeń miejska, która jest otwarta od dwa tysiące jedenastego roku do podejmowania różnego rodzaju działań, do wspierania tego, żeby organizacje pozarządowe właśnie się tworzyły, oddziaływały i traktowały środki gminy jako środki wkładu własnego do pozostałych środków pozyskiwanych z zewnątrz, no to rzeczywiście jest bardzo duża możliwość, bo tak naprawdę robiąc analizę największych organizacji pozarządowych, tego jakie my przekazujemy środki, jakie one pozyskały za lata dwa tysiące szesnaście dwa tysiące dziewiętnaście. Okazuje się, że gmina miasto Częstochowa na przestrzeni tych czterech lat przekazała do tych organizacji około trzydziestu sześciu milionów, natomiast te organizacje dodatkowo jeszcze pozyskały pięćdziesiąt trzy miliony. No więc to jest obraz, który naprawdę pokazuje, że mamy bardzo dobre, silne, profesjonalne organizacje pozarządowe, które z zewnątrz pozyskują środki.
Są organizacje, których warto powiedzieć, że rzeczywiście znakomicie działają. To już nie jest mały sklepik handlowy, to już jest galeria, to co oni robią.
Tak, tak, oczywiście, że galeria to już są dużo, duzi pracodawcy, też trzeba powiedzieć, bo przede wszystkim organizacje pozarządowe w Częstochowie to też pracodawcy i, i tu też trzeba zwrócić uwagę, że potrafią oprócz wolontariuszy mieć pracowników po dwudziestu, trzydziestu, ale nawet i stu pracowników. No więc to są naprawdę duzi pracodawcy, jeżeli chodzi o e, Częstochowę. Myślę, że, że możemy pokazywać i takie przykłady, gdzie nawet u jednej z organizacji funkcjonuje związek zawodowy tych pracowników. To też pokazuje, jak demokratyczne są nasze organizacje pozarządowe, jak prowadzą dialog z pracownikami, no bo to jest dość istotne. Rzadko się zdarza, żeby w organizacji pozarządowej były związki zawodowe.
Zapytam się, czy organizacje niektóre pozarządowe nie są wprost aż rozpasane. Mają tyle środków, tyle potrafią pozyskać, chociaż być może to nic złego, jak są rozpasane, bo tak jak pan mówi, dają miejsca pracy, ktoś może zarobić.
Tak, znaczy ja uważam, mówiąc wprost, że jeżeli ktoś jest operatywny i pozyskuje z różnych miejsc środki zewnętrzne, potrafi zrobić, potrafi rozliczyć, wydatkować, to jest tylko efekt dodatkowy dla miasta tak naprawdę, bo te pieniądze trafiają, czy to do mieszkańców miasta w postaci właśnie wynagrodzeń, do mieszkańców miasta jako ostatecznych beneficjentów prowadzonych zajęć czy form wsparcia przez daną organizację z środków zewnętrznych, no i docelowo tak naprawdę aktywizacją czy, czy wsparciem zainteresowań, czy, czy właśnie różnego rodzaju problemu społecznego.
Potrafi to zrobić, potrafi pisać programy. A z tym rozliczeniem jak to bywa? Bo to jest ważne, prawda?
Jest bardzo różnie, oczywiście, że jest bardzo różnie, natomiast no, naszą rolą jako tutaj Gminy Miasto Częstochowa jest czuwanie nad rozliczaniem dotacji własnych środków.
Ale tylko własnych środków, te co wydajecie.
Jeżeli organizacje pozyskują środki z zewnątrz, no to tu już każda instytucja udzielająca dotacji bezpośrednio z organizacją poza samorządem rozlicza.
Obserwuję, panie naczelniku, rynek tutaj, jeśli chodzi o organizacje pozarządowe i mam wrażenie, że brakuje takiej organizacji, która mogłaby zająć się sprawą okulistyki. O co chodzi? Chodzi o to, że bardzo wiele osób starszych nie może wyjść z domu, nie może wyjść do okulisty, nie może być zbadanym, nie może mieć przypisane okulary i te biedne babcie, dziadkowie siedzą, nie mają nawet dobrych okularów do przeczytania. Brakuje mi osoby, która by wyszła do takich osób, okulista jeden z drugim, żeby na miejscu w domu zrobić takie badania, przypisać okulary, rodzina niech jedzie, niech kupi. W tym kierunku. Dobry pomysł?
Znaczy ja myślę, że jest jeszcze dużo przestrzeni na terenie miasta Częstochowa, oprócz usług zdrowotnych, tak jak pan redaktor wspomina.
A co by pan założył na przykład, gdyby pan miał założyć? Tak jak pan mówi, że są...
Dziś ja obserwuję, że na przykład też wciąż w Częstochowie nie mamy organizacji działających chociażby bardzo silnie w obszarze ekologii, tak? Mamy poszczególne organizacje, które są hodowców zwierząt, czy, czy, czy ptaków. Natomiast nie mamy globalnie dużej organizacji ekologicznej, która by mogła...
To ci, co się łańcuchami do drzew przypinają, wołają pieniądze potem, bo jak nie, to yy,
No nie aż tak myślę, tak. Nie, ja wiem, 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 o czym pan redaktor mówi, natomiast nie, nie o takich mówię, ale o takiej bardziej mi chodzi o pobudzenie świadomości i pracy edukacji ekologicznej.
nie o takie chodzi. Co by pan nie ściągnął jak Konrad Mazowiecki <laughs> kiedyś dawno temu.
Nie. Nie, nie, nie. Nie, bardziej myślę o edukacji ekologicznej, bo wciąż tak naprawdę mówimy o tym, że um, mamy smog, mamy inne formy e, zatruwania, mamy ekopojazdy mieć elektryczne i tak dalej, i tak dalej.
A prąd coraz droższy, prawda?
No więc to musi iść tak naprawdę zrównoważone, to tak naprawdę, bo, bo, bo nie można mówić o tym, że mamy mieć samochody na prąd, a, a podnosić ten prąd, no bo to nie jest zrównoważony rozwój, jeżeli mówimy o zrównoważonym rozwoju i przekonywaniu.
No tak.
Więc dlatego mówię o takiej bardziej świadomej edukacji ekologicznej, której, której, której tu rzeczywiście w Częstochowie jeszcze nie mamy tak dużej.
Mhm.
No i myślę, że to też mogłoby właśnie e, znaleźć tutaj przestrzeń taką do rozwoju.
Chociaż edukacja, no to szkoła to wypełnia, tak? Troszeczkę na, nauczy w ten sposób.
Tak, oczywiście. Ja myślę, że na pewno edukacja jakby w postaci tych ram programowych, które są zawarte, to tak. Natomiast edukacja ekologiczna nieformalna, czyli docieranie z przykładami, z tymi, które, które na lekcjach, czy to przyrody, czy innych godzinach wychowawczych niekoniecznie są przekazywane.
Mhm.
Poza tym ja mówię też o pasjonatach, którzy będą zajmowali się ekologią.
Mhm.
Oni będą szukali nowinek, pomysłów, przekon- przekazywali coś, przynosili dobre praktyki. No tego dziś nauczyciele nie są w stanie zrobić.
Rozumiem. Panie naczelniku, czy są takie organizacje roszczeniowe, że mówią, jeżeli nie mamy pieniędzy, to nic nie będzie?
Pewnie, że są. Oczywiście, że są.
Są. Czekają na pieniądze i dopiero mogą działać.
I tak, ale jest też gro organizacji, które rzeczywiście mówią, że rozumieją sytuację, że nie ma tych pieniędzy, więc może w mniejszym zasięgu, ale będą realizować swoje zadania statutowe.
Mhm.
E, potrzebują tylko wsparcia właśnie lokalowego, miejsca do spotkań e, i, i, i rzeczywiście jak najbardziej tak są. Natomiast ja myślę, że to jest kwestia też właśnie przemodelowania myślenia, tak, że, że nie tylko gmina Miasto Częstochowa ma być utrzyma, utrzymywać daną organizację, trzeba szukać innych miejsc.
Mhm.
No i tak jak powiedziałem, dokonywać tej profesjonalizacji stowarzyszenia, jakie dziś już obserwujemy na terenie miasta Częstochowy.
Czy organizacje są uzależnione od miasta? Bo bardzo często jestem na różnych eventach, jakichś programach, spotkaniach, coś się rozpoczynają organizacje i zawsze jest dziękowanie, że to dzięki miastu, dzięki miastu. No ja rozumiem, to jest bardzo miłe, trzeba być wdzięcznym za to, co się otrzymuje, ale zastanawiam się, czy takie organizacje są w jakiś sposób uzależnione od miasta, czy miasto mówi, macie pieniądze, rozliczcie, my się nie wtrącamy, co robicie, bo wy to robicie najlepiej.
To znaczy tak, to są dwie różne rzeczy. Ja myślę, że organizacje nie są uzależnione, natomiast te podziękowania, no to rzeczywiście finansowo, no w części tak, no nie wszystkie, żeby tak jak powiedzieliśmy, dużo jest organizacji, które z innych źródeł pozyskują i patrząc nawet procentowo, to niektóre ze stowarzyszeń nawet dwadzieścia procent za swoją skalę działalności nie mają z gminy miasta Częstochowy, osiemdziesiąt procent z innych źródeł.
Mhm. Finansowo są w jakiś sposób. Z PFRON-u, z innych, tak.
Natomiast na pewno podziękowania są dla gminy miasta Częstochowa, ale też za środki, które są, bo tak naprawdę każdy darczyńca zobowiązuje, czy to jest miasto, czy to Urząd Marszałkowski, Europejski Fundusz Społeczny, zobowiązuje, że na każdym przedsięwzięciu powinny być logotypy, informacja o tym, że są z środków finansowane z jakiegoś, z jakich środków i tak dalej, i tak dalej. No bo to są środki publiczne. Ci mieszkańcy, którzy uczestniczą, też powinni wiedzieć o tym, z jakich środków dane przedsięwzięcie jest finansowane. Stąd myślę, że bardziej w kontekście informowania mieszkańców jest to i, i, i z jakich środków pochodzą. Natomiast myślę, że, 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 że też włączenie się samych organizacji, pomysłów, które przekazują, no to, to pokazuje, że te organizacje chcą z samorządem, a nie muszą z samorządem.
Czy takie pytanie, czy organizacje dzisiaj w kontekście tego tegorocznego budżetu muszą bardzo dociskać pasa, czy to tylko jest zaciągnięcie pasa o jedną dziurkę? To jest nieznacznie mniej pieniędzy?
Znaczy jest mniej pieniędzy, rzeczywiście przez te, przez te wszystkie sytuacje na szczeblu krajowym i decyzje, które, które tutaj samorządy obciążają bardzo mocno, e, tych środków jest mniej. Natomiast e, rzeczywiście, czy aż bardzo mocno muszą organizacje zaciągać, trudno mi odpowiedzieć. To też zależy od inicjatywy, bo jeżeli wiedzą, że tutaj to źródło daje mniej wody czy mniej środków, to muszą się rozejrzeć, bo my też ze swojej strony prowadzimy cały czas na portalu n g o kropka częstochowa kropka p l informowanie czy system informacyjny, gdzie są jakie konkursy, jakie środki można pozyskać, z jakich innych źródeł.
Mhm. To jeszcze dopytam na zakończenie, czy macie Państwo kłopoty z nadzorem prawnym wojewody śląskiego, bo wiem, że do trzydziestego listopada zawsze trzeba ten program, prawda, przedstawić współpracy.
Tak.
Wiem, że bardzo często w gminach jest tak, że wystarczy kropki nie postawić. Przedtem te programy przechodziły, nie było problemu. Teraz po, nie wiem, z, y, zmianie wojewody zaczynają bardzo dokładnie przyglądać się każdemu słowu. Są kłopoty z tym programem czasami?
Znaczy, no my na szczęście w ostatnich latach nie, choć rzeczywiście po zmianie struktury organizacyjnej samorządu, czy właściwie rządowej na poziomie województwa, też nam się pojawiły zwroty, uwagi do, do programu, więc no ale oczywiście na bieżąco reagowaliśmy, zmienialiśmy.
Cofane są uchwały? Mhm. Mhm. Tak.
Dziś zmieniliśmy też system tak naprawdę budowania tego programu oddolnie przez organizacje, które nam proponują zadania, wydziały rekomendują, sprawdzają, czy to się wpisuje w strategię, w dokumenty operacyjne, które mamy na terenie miasta Częstochowy.
Podglądacie inne miasta, jak to robią też? Bo słyszałem, że dzisiaj wszyscy na Katowice się patrzą.
Tak, oczywiście, że tak.
Patrzą, co tam w Katowicach napisali.
Znaczy, no akurat nie, nie, nie ukrywamy, że akurat tu w zakresie organizacji pozarządowych to Katowice były u nas na wizycie studyjnej i pytały, jak współpracować z organizacjami, jak przekazywać zadania w obszarze pomocy społecznej do organizacji pozarządowych, jak budować ten dialog.
Proszę bardzo.
Więc rzeczywiście akurat w tym momencie nie na Katowice, ale patrzymy na dobre praktyki innych miast, bo dlaczego wyważać otwarte drzwi?
Bardzo dziękuję. Pan Adrian Staroniek, naczelnik Wydziału Polityki Społecznej Urzędu Miasta Częstochowy, był gościem w sieci. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, dziękuję Państwu.